Witajcie w kolejnym odcinku CONCRETniE Na Budowie. Moim gościem jest dzisiaj Malwina Wilbrandt-Fritzkowska. Malwina jest inspektorem nadzoru z firmy M11 Inżynieria Budowlana, której jest właścicielem.
Witajcie.
Malwino, czy mogłabyś dzisiaj nam opowiedzieć o tym, na czym polega odbiór mieszkania od dewelopera?
Odbiór mieszkania ze specjalistą polega na tym, że przed takim odbiorem zapoznaję się z dokumentami, które przekazał deweloper klientowi. Są to standardy, w których opisuje wszystko to, co zostanie wykonane na obiekcie oraz z projektami. Na obiekt przyjeżdżam przygotowana, zabieram ze sobą sprzęt, jest to poziomica laserowa, kątownik i sprawdzam poszczególne elementy.
A na co najczęściej klienci powinni zwracać uwagę, jeżeli podchodzą do odbioru mieszkania?
Ja zwracam szczególną uwagę na wykonanie tynków, jakość tych tynków, poziomy, piony, równość posadzki, wykonanie wszystkich elementów, które były zaznaczone w projekcie, czy nie brakuje jakichś podejść elektrycznych czy sanitarnych, to jest częsta wada.
Mhm. A czy możesz jeszcze mi powiedzieć o tym, w jaki sposób, ile czasu zajmuje taki odbiór mieszkania?
Taki odbiór zależy od wielkości lokalu, około godziny, półtorej.
W swojej ponad dziesięcioletniej pracy, jakie najczęściej usterki miałaś okazję zweryfikować czy też znaleźć?
Najczęstszą usterką, wręcz wadą obiektu, jest brak odpowiedniej powierzchni, która jest obiecana. A wiadomo, że za każdy metr kwadratowy płaci się grube tysiące, także warto zweryfikować i zinwentaryzować całe mieszkanie.
Miałam też już okazję spotkać się z takimi projektami, gdzie deweloperzy liczyli powierzchnię mieszkania po odjęciu ścianek działowych. W innych przypadkach liczyli razem z tymi ściankami. Które Twoim zdaniem jest bardziej poprawne?
Wszystko zależy od tego, co było obiecane klientom i czy deweloper już w standardach opisał, według której normy będą liczone powierzchnie.
Bardzo często w umowach deweloperskich jest wspomniane o tym, że jeżeli powierzchnia mieszkania nie różni się o więcej niż 2%, to deweloper nie rozlicza tego z klientem. Co w przypadku, jeżeli powierzchnia mieszkania jest mniejsza niż 2%?
Wtedy najlepiej mieć wykonaną inwentaryzację. Wykonuję to z dokładnością zgodną z normą.
Jest to podstawa do ubiegania się o zmniejszenie wartości.
Czyli po przekazaniu tak jakby mieszkania jest jeszcze możliwość odzyskania pewnej części kwoty, którą zapłaciliśmy już de facto za to mieszkanie.
Najlepiej jest to zrobić przy odbiorze, czyli zanim się odbierze klucze, a w zasadzie zanim dokona się aktu notarialnego, wtedy ustalić rzeczywistą wartość tego mieszkania.
A jakie jeszcze takie, jeżeli chodzi o instalacyjne usterki, miałaś okazję odbierać?
Najczęściej były to braki instalacji, braki podejść albo wystawione same piony wody, mimo że standardy określały, że będą również wykonane podejścia do urządzeń.
Czy jeżeli w trakcie odbioru nie zauważymy jakiejś usterki, czy jest możliwość, żeby później wrócić jeszcze do dewelopera i wskazać, że coś jednak przeoczyliśmy?
Tak, jest taka możliwość, zawsze można napisać pismo usterkowe z tego względu, że obiekty objęte są gwarancją wykonania.
Czy w trakcie odbioru mieszkania zwracasz też uwagę na części wspólne elewacje, czy to nie podlega odbiorom?
Również zwracam na to uwagę, ponieważ w standardach deweloper opisuje nie tylko to, jak będzie wykonane mieszkanie, ale również to, jak będą wykonane części wspólne, z jakich materiałów będą wykonane klatki, czy jak będzie odebrana, jak będzie wykonana izolacja, elewacja, parkingi, garaże. Na takie rzeczy również zwracam uwagę.
Czy miałeś w swojej karierze taki przypadek, że usterka, która się pojawiła w mieszkaniu, była niemożliwa do naprawienia, bądź jej koszt był na tyle wysoki, że klient musiał zrezygnować bądź też pójść na ugodę z deweloperem?
Rezygnować z mieszkania nigdy, ale miałam sytuację, że były takie wady, które no, były jakby nie do naprawienia, co spowodowało zmniejszenie wartości mieszkania.
Wiem, że odbierasz mieszkania od dużych firm deweloperskich oraz od mniejszych przedsiębiorstw. Jak wypada jakość wykonania pracy w takich różnych miejscach?
Ja mam opinię taką, że jednak im większy deweloper, tym jakość jest słabsza. Jednak ci mniejsi przykuwają większą uwagę do tego, co wykonują.
Pomimo dobrego PR-u oraz reklamy, jaką wokół siebie robią zazwyczaj ci więksi deweloperzy.
Tak, dokładnie.
Czy dokonujesz odbiorów mieszkań tylko po podpisaniu aktu notarialnego, czy także przed końcem zbliżającej się gwarancji?
Odbieram również mieszkania i domy przed końcem gwarancji. Jest to moment, w którym można wypisać ostatnie wady i usterki, które zostaną usunięte przez dewelopera.
Czyli reasumując, zawsze warto zainwestować w pomoc specjalisty, eksperta, który może pomóc nam nie tylko w znalezieniu usterek oraz wad, ale także w obniżeniu wartości mieszkania bądź domu, który chcemy zakupić.
Tak, dokładnie.
Dziękuję, Malwino, za rozmowę.
Dziękuję również.
Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału oraz odwiedzenia fanpage'u na Facebooku. Do zobaczenia.